Nagrywamy Maksika.
Max, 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 zobacz, Max, masz mokre skarpetki. Synu, mokre. Zobacz, daj rączkę. Daj rączkę. Nie, nie, daj rączkę. Nie, nie, daj mi rączkę. Zobacz. Mokre. Maksiu, masz mokre skarpetki. Maksiu. Maksiu, mokre skarpetki masz. Musimy je zdjąć. Synu. Słyszysz? Masz mokre skarpetki, synu. Hej, zobacz, zobacz. Siadaj, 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 siadaj. Usiądź. Zobacz, mokre skarpetki. Nie chodzi się w mokrych skarpetkach. Synu. Musimy je zdjąć, synuniu. Chodź, zdejmiemy je razem, chodź. Tata ci pomoże. No, tak jak ci pokazywałem. No, dawaj łapkę. Max, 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 kciuka. Tutaj, do skarpetki, no, włóż kciuka. Musimy zdjąć skarpetki, synu. O tak. Mocno teraz, pięknie, dobrze. Druga. Druga skarpetka jest mokra, trzeba ją. No. Max, no. Kciuka w skarpetkę, tak. Kciuk i mocno. No, ale nie, nie, nie rzuca się skarpetek, synuniu. No. Nie, skarpetki nie leżą na podłodze, synu. Hej. Max. Max, dawaj, teraz ci pomoże, chodź. To musimy zrobić? Musimy je zanieść do... Max, dawaj. No.
Dobra. Coś innego.